Dzień dobry, witam Was. Dzisiaj zaczynamy, w dzisiejszym poranku zaczynamy montować skrzynię pośrednią, tak? Będziemy zakładać tutaj zębatkę, pompę i będziemy próbować pomału składać, nie? I będziemy Wam tam pokazywać, jak to wygląda. To jest jedna strona. Druga strona, tu będzie przychodzi tuleja od wałka sprzęgłowego. Tam będzie zakładany simering i będzie montowane łożysko oporowe. Tu mamy starą pompę. Mikropompka stara, tylko musimy przełożyć tę końcówkę jeszcze do wężyka, bo tutaj tej nowej nie ma, nie? To się przełoży i wtedy podłączymy ją tu w to miejsce. Ona tu przyjdzie. O, przyjdzie zębatka, założę wąż, ścisnę ściskiem, żeby olej się nie wydostawał z tego. Ta to jest funkielnówka. Może coś będzie z tego. I tutaj mnie tylko dziwi jedno, dlaczego tutaj pękła ta obudowa. O, jak widać, tu jest pęknięte, nie? O. I to coś to może i też miało przyczynę, nie? Do tego. To jest pompka z Hylmetu. Ona jest o większej wydajności i jest wzmocniona. Dobra. I teraz będziemy ją montować.
Dobra.
Tu, ale to poczekaj jeszcze chwilę. <laughs> Nie no, włącz go.
Okej.
A świecą się kontrolki teraz?
Świecą się.
I...
Klaksonu nie ma. Jest odpięty.
Poczekaj, nie urucha... Usiądź dupą na tym. Na tym tu stopniu. Czekaj, poczekaj, czekaj. Ja tu zobaczę, co się dzieje. Dałeś gazu ręką?
Tak.
No to nic się nie dzieje. Daj trochę. O, czekaj. A nie, bo tu nie jest na tym. Zdejmij. Teraz zdjęcie. Ja tu muszę ręką operować. Czy ja tak ustawię tu? Dobra, spróbuj, najwyżej zgaszę. Czekaj.
Nie działa rozrusznik.
No bo nie ma masy.
Włączona jest masa. Bendix nie działa coś.
Zobaczę multimetrem, czy prąd tam dochodzi, jak przekręcasz. Tu weźmiemy, czekaj, gdzie to byśmy wzięli? Do tego dużego, tak?
Mhm.
I do jakiejś masy. Na tym pinie jest 12, to tu teraz powinno, tu nie powinno być. No nie.
Tam jest taki mały jeszcze pipsztok. Taki malutki.
No, próbuj.
Podaję?
No 0 jest.
No, powinno być tutaj.
A na tym wipsztoku?
Na tym małym, taka mała śrubka tam jest.
Aha, tu! No, no, no. Tu. Równo.
Podaję prąd tam.
Teraz robimy małą próbę. Witam. Przede wszystkim witam w naszym programie. Żeśmy to poskładali sobie i teraz żeśmy już olej wszystko pozalewali, zrobimy sprawdzian, czy nie ma gdzieś jakichś wycieków. I spróbujemy, dopniemy go do ładowacza i sprawdzimy wałeczek, czy będzie działał. A jeżeli nie będzie działał, to będzie opierać nowa robota i trzeba rozkręcać i poprawki robić. A jak się udało, no to będzie super. I zobaczymy. Nie widać?
No, możesz palić.
No, to zapalam. O. Teraz będziemy oglądać, jak sprawa wygląda, czy są wycieki, czy nie ma. Na razie nic się nie pokazuje.
Ej! Ej! Koła otworzę. Dokręć. Motoru.